Witam bardzo serdecznie wszystkich słuchających. Dzisiaj nagrywamy w najstarszym możliwym gronie eksperckim. Jest z nami Kuba, witamy Cię.
Cześć, witajcie.
Jest nasz stały bywalec Przemek.
Witam.
Oraz ja powracam po krótkiej przerwie. Nazywam się Max, miło mi. Dzisiaj w bardzo dobrych humorach, myślę, możemy powiedzieć, że Bayern rozgromił Bayer Leverkusen na wyjeździe. Cóż to był za cudowny mecz. Kubo, poproszę Cię o analizę i o, żebyś podzielił się z nami wrażeniami z tego meczu.
Powiem tak, według mnie była to najlepsza pierwsza połowa w tym sezonie w naszym wykonaniu. Widać było, że po meczu z Eintrachtem chcemy pokazać swoje takie zaangażowanie od początku, zaprezentować swój styl, co przełożyło się faktycznie na wynik, ale widać było to w każdym zagraniu na, naszego gracza, że stara się, że nie odpuszcza, mimo że przeciwnik, patrząc nawet na tabelę, zdecydowanie wyżej notowany niż choćby przed przerwą reprezentacyjną Eintracht. A mimo to narzuciliśmy takie warunki, warunki, przepraszam, że przeciwnicy praktycznie nie byli w stanie no, pograć sobie w piłkę, <laughs> brzydko mówiąc, tak? Myślę, że można pokazać mm, taką grą, na co nas stać w dalszej części sezonu i że sytuacja będzie cały czas ulegała zmianie, ale tylko na naszą korzyść, tak, jeśli chodzi o ligową tabelę.
Tak, z pewnością był to jednak mecz dwóch odmiennych połówek, prawda? Gdyż nasze zaangażowanie, zaangażowanie Bayernu zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie troszeczkę się różniło.
Tak, zdecydowanie się różniło. Widać było, że druga połówka nie jest już grana na sto procent, mimo że wiadomo, nie zabrakło sytuacji, które mogły, a nawet w pewnych momentach powinny skutkować golami, ale wiadomo, w pamięci jest mecz już w Lidze Mistrzów w, w środę, więc na pewno trzeba było dać niektórym zawodnikom odpocząć, tak aby zregenerowali się, więc jest to zrozumiała decyzja Nagelsmanna.
Tak, sam Robert Lewandowski w pomeczowym wywiadzie dla D A Z N powiedział, że wychodząc, wchodząc do szatni po pierwszej połowie, piłkarze czuli już to, że trzy punkty jadą do Monachium i rzeczywiście troszeczkę mogli spokojnie podejść do rozgrywania meczu. Przemku, za to dość szybko został zmieniony Alphonso Davies dzisiaj, prawda? Co było tego przyczyną?
Mm, tak. No, Julian Nagelsmann potwierdził, powiedział w wypowiedzi pomeczowej, że podobno jest to delikatny uraz uda. Będą go badać przez najbliższy jutro, by ocenić, czy będzie gotów na mecz z Benficą. Miejmy nadzieję, że tak, bo w końcu mamy Davisa, który tak nas zachwycał w dwa tysiące dwudziestym roku i pamiętamy, co później było, gdy wypadł na kilka spotkań. Przez praktycznie rok go nie mieliśmy w najwyższej formie.
Tak, z pewnością jest to nasz mały diamencik, a przesuwanie Hernandeza na lewą obronę, czy też granie Omarem Richardsem, przepraszam, no byłoby nieco ryzykowne, szczególnie w przypadku Ligi Mistrzów.
No to prawda, ale tu chyba raczej by Nagelsmann zastosował raczej manewr, że Josip Stanisic byłby na lewej obronie, a Benjamin Pavard na prawej stronie obrony.
Też, też to jest możliwy wariant, oczywiście. Znaczy Nagelsmann pokazał nam już, że dość elastycznie też potrafi podejść do składu, także myślę, że no tak jak dzisiaj na przykład wynik był pewny, wtedy wszedł już Omar Richards, prawda, żeby dostać jakieś minuty i pokazać się nieco.
No tak, tylko że no jednak to nie jest piłkarz na klasę Bayernu, umówmy się jednak.
No jeszcze z pewnością, no jednak bądźmy też spójrzmy na to z dystansem, gdyż no, ten zawodnik przyszedł z drugiej ligi angielskiej za darmo, więc też nie było,
W wieku dwudziestu czterech lat, więc...
no, więc nie można się było spodziewać cudów, aczkolwiek ja bym nie był taki sceptyczny jak ty, Przemku, i jednak dałbym mu jakiś okres, przynajmniej te dwa sezony na być może wejście na odpowiedni poziom.
<clears throat> No tylko pytanie, czy on ma dwa sezony w Bayernie, bo jednak mając dwadzieścia cztery lata i grając na zapleczu Premier League, to, to nie jest najlepsza laurka dla takiego piłkarza.
Ale był za darmo, tak? <laughs>
E tak, no to chyba jedyny pozytyw, jaki sobie zapiszę przy jego nazwisku.
Znaczy za darmo, no z pewnością to, to, to została przy zawarciu kontraktu z zawodnikiem opłacona pewna kwota, którą zawodnik otrzymuje.
No, tak zwane prowizje.
Tak, oczywiście, ale mówimy o samej kwocie między klubami, że tak powiem.
No to tak, no, może jeszcze zanim zarobimy.
No. Może, może gdzieś tam ktoś z dołu tabeli, kto go wykupi, bądź, no bądź może forma.
Y- Nuke, Fundusz Inwestycyjny Arabii Saudyjskiej coś przejął Newcastle, to może tam.
No, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że będą szastali pieniędzmi i wykupią. No, ja bym najchętniej Sara im sprzedał, to by był taki może jakieś dziesięć milionów na przykład.
Yy,
To promocja dla nich.
to może w pakiecie Sarr, Richards i Tolisso.
<laughs> No to, to Liso to już i tak pójdzie, także to już, to już mamy w zasadzie.
Ale wiesz, powiemy, że to jest nówka sztuka i od stycznia już go weźmą.
<laughs> Tak.
<laughs> Dobra, znowu zbaczamy.
No, nie, nie, niemniej jednak właśnie, Przemku, tego się najbardziej obawialiśmy, że, że zba-, zboczymy z tematu dzisiejszego odcinka. E, wracając do meczu, no myślę, że to był mecz, e, w którym bardzo dobitnie widać było rękę Nagelsmanna i Rzeczywiście gdzieś tam ten system podań się trochę zmienił, ruchu, przemieszczania się zawodników. Mi szczególnie bardzo zaimponował, dru-, dru-, zaimponowała drużyna jako kolektyw. I chciałbym cię właśnie, Kubo, spytać, czy ty tam rzeczywiście też widzisz rękę Nagelsmanna, czy też to była kwestia indywidualnego podejścia zawodników, czy może też oba, naraz, oba, oba aspekty naraz?
Ja myślę, że tutaj faktycznie widać styl Nagelsmanna. Zresztą widać, że intensywnie przy linii gestykulował i artykułował swoją radość w momencie, kiedy zawodnicy strzeli to coraz no, no, kolejnego gola, gol za golem, wiadomo, padał. A Nagelsmann cieszył się razem z drużyną i widać tą chemię, widać to, jak jest ze zawodnikami. Ale też, co ważne, no nie byłoby tego, gdyby nie forma i motywacja poszczególnych zawodników, ponieważ były takie mecze, gdzie Gnabry zawodził, tak, gdzie nie mógł się wstrzelić, a tutaj świetna współpraca, czy to z Goretzką, czy z Müllerem, właśnie wymieniony Müller, on też czasem mecze, w których wiadomo, potrafił się odnaleźć, czasem takie, w których niekoniecznie mu to wychodziło, a tutaj znowu, jak, jak za swoich najlepszych lat, strzelił gdzieś tam udem, tutaj wiadomo asysta, potem po świetnym przejęciu całej drużyny. Więc, więc uważam, że to naprawdę e, dobre, dobre wykonanie tej pierwszej połowy, no i potem całego meczu w efekcie.
Tak, jako ciekawostkę chciałbym dodać, że Thomas Müller swoją dzisiejszą dwudziestą asystą w roku kalendarzowym wyrównał rekord Franka Ribery'ego z roku dwa tysiące jedenastego, więc rzeczywiście budzi to podziw. Pewnie szczególnie twój, Przemku, jako że to twój, zdaje się, ulubiony piłkarz.
No zgadza się, no jak ja zobaczyłem tę bramkę dzisiaj Thomasa Müllera, to pierwsza myśl, no typowy Tomek, no inaczej on tego nie mógł strzelić.
No, je-, jeszcze brakowało, żeby się odbiło od spojenia bramki, prawda? <laughs>
O, to wtedy byłby najlepszy. Ale to można powiedzieć, że Niklas Süle strzelił Thomasem Müllerem bramkę.
Tak, tak. Chociaż miałem wrażenie, że akurat gdyby nie, gdy, gdyby nie interwencja, gdyby nie, znaczy interwencja, gdyby nie, yy, ta
Dokładnie tak.
Od Müllera.
obcierka, czy ten, tak, to mogłaby ta bramka nie wpaść. Tak, znaczy te, ta piłka mogłaby nie wpaść do bramki, bo jednak Hradecki dość, dość dobrze zainterweniował, no jednak Müller <laughs> po swojemu, tak? <laughs>
Tak, tak, jak typowy right maker.
Tak, no i z pewnością warto też, tak?
Myślę, myślę, że w tym miejscu warto byłoby zaznaczyć właśnie yy, świetne zachowanie Niklasa Süle w tej sytuacji.
No, szczególnie jeśli chodzi o sferę techniczną, bo rzeczywiście tam obrońcom mocno zakręcił.
Dokładnie.
Bardzo ładne zamarkowanie uderzenia i, i tak, no Süle widać, że się odnajduje, no nie tylko skoro on w, yy, ostatnio czytałem tak, że w drużynach młodzieżowych grał nawet jako dziesiątka.
Tak, tak. W Frankfurcie, jak zaczynał karierę swoją.
Tak, więc pomimo, pomimo swoich wielkich gabarytów rzeczywiście coś tam z piłką potrafi zrobić. Więc jak dla mnie to jest podstawowy wybór na prawą obronę, tak bym tylko
No w obecnej chwili tak.
Przy, przy tej beznadziejnej dyspozycji Pavarda, czy przy młodym Stanisiczu, który, którego doceniam bardzo, bo, bo jednak jak wchodzi, to pokazuje przynajmniej w defensywie ten solidny poziom, to jednak Süle jest dla mnie numer jeden. Zuli, Zulinho, Zulinho.
Tak, czyli już Sara kompletnie skreśliłeś.
Wiesz co, zapomniałem, że on <laughs> gra w naszym klubie. Ja...
Ojej, no przecież to koza wielka.
No tak, no rzeczywiście, jak widzę te czasem te jego dziesięciominutowe występy, gdy wchodzi, to no goat, goat, koza, tak, masz rację.
Chociaż trzeba to powiedzieć, no w tym sezonie aż tylu błędów nie robi.
Och, Przemku, bo mi, zaraz mi ciśnienie dźwigniesz, naprawdę. Nie warto rozmawiać na temat tego człowieka.
No dobrze, no dobrze, to zmienimy może.
Zmieńmy temat. E, oceniliśmy Thomasa Müllera, e, z pewnością jeden z e, bardziej, e, że tak powiem, udanych występów dzisiaj wśród piłkarzy Bayernu, jeden z lepszych zawodników, chciałem powiedzieć. No i z pewnością też przełamał się Robert Lewandowski. Kubo, jak myślisz, czy to już będzie tak stała rosnąca forma, czy też może to był przebłysk w przypadku, gdy ostatnie mecze mu nie za bardzo wyszły?
Generalnie słyszeliśmy, jak przed tym meczem miał intensywne treningi, tak aby faktycznie wzmocnić swoją formę, ponieważ wiadomo, co do niego niepodobne, ostatnie mecze posuchy. Tu od razu wpisał się dwukrotnie na listę strzelców, zrobił swoje, potem mógł udać się na ławkę na zasłużony odpoczynek, żeby regenerować się na Ligę Mistrzów. Myślę, że więcej nie ma tutaj co mówić, tak? Zrobił swoje i, i myślę, że będzie w gotowości na, także na środę.
Tak, no z pewnością. Znaczy ja myślę, że na niego działa też aspekt, znaczy motywująco działa na niego fakt, że Haaland wrócił i też dokłada coraz to kolejne trafienia. I w obecnej tabeli strzelców mają porówno dziewięć bramek, prawda?
Mm, tak, to prawda, tu Tu bym chciał akurat powiedzieć odnośnie Norwega Wielkiego, tu taka trochę analogia do N B A z lat osiemdziesiątych i pewnie kibice będą, koszykówki będą to kojarzyć, Magic Johnson kontra Larry Bird i mi się wydaje, że to jest właśnie taka rywalizacja, że Lewy dzisiaj spojrzał w telefon, zobaczył, o, Haaland dwie brameczki, no to nie mogę być od niego gorszy i chyba się tak motywuje też Lewandowski.
No faktycznie byłoby to coś ciekawego, gdyby, gdyby tak było i rzeczywiście widać, że obaj snajperzy działają na siebie. No ale faktycznie dobrze, że Lewandowski wrócił na dobre tory, bo jednak nawet biorąc pod uwagę fakt, że dwa ostatnie mecze, pomijając obecny, grał w reprezentacji, no to jednak rzadko zdarza się taka kolej rzeczy, że Lewandowski w trzech kolejnych meczach nie strzela żadnej bramki. To jest rzeczywiście, nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Ale myślę, że dzisiaj rozegrał bardzo dobre zawody. Myślę, że jak najbardziej do-, dobrze, że zszedł wcześniej, minimalizując ryzyko jakiejkolwiek kontuzji. No a tak jednak zdziwiony byłem, że Choupo-Moting się dzisiaj nie pojawił na boisku.
Mm, to prawda, ale chyba Nagelsmann chciał, jak powiedziałeś, taką elastyczność taktyczną sprawdzić i grę bez typowej dziewiątki.
Znaczy, ja właśnie chciałem was spytać, jaka to była formacja, bo to było oczywiście płynne bardzo w drugiej połowie, ale czy to była... No Gnabry grał jako dziewiątka teoretycznie, tak?
Mm, tak. Sabitzer chyba grał za jego plecami, a Sané z Musialą, z Comanem, Musiala z Comanem na skrzydłach. Choć...
No było, było to bardzo elastyczne, ja bym z chęcią zobaczył to na papierze, no aczkolwiek raczej nam Julian Nagelsmann nie udostępni notatek, niestety.
Chwileczkę, halo Julian.
<laughs> W następnym odcinku przy wywiadzie z nim zapytamy go o to, tak?
<laughs> Tak, tak.
No, ale wychodząc ze sfery marzeń, to jeszcze oceniając piłkarzy, oczywiście chciałem wam spytać, kogo byście wybrali graczem meczu, bo oceniliśmy już pojedyncze jednostki. Kubo, kto dla ciebie się najlepiej dzisiaj zaprezentował?
Wiesz co, tutaj właśnie ciężko wskazać jednego gracza, ponieważ tutaj myślę, że ocena przede wszystkim powinna być zespołowa, tak? Cały zespół świetnie się zaprezentował. E, wiadomo, troszkę szkoda, że straciliśmy tego gola, ale też należy docenić Bayer Leverkusen, że w drugiej połowie wyszedł odważnie i przeprowadził kilka akcji, wiadomo. Przy naszej dyspozycji było ciężko, żeby cokolwiek pokazać, a mimo to zdołali strzelić nam gola, tak? Ale przechodząc jakby do odpowiedzi na twoje pytanie, myślę, że należałoby wybrać między Gnabrym bądź Müllerem, tak? Ta dwójka zrobiła na mnie największe wrażenie w tym meczu.
Tak, zgadzam się z tobą. Myślę, że Gnabry, Gnabry, Miller i Lewandowski głównie dzisiaj. No Lewandowski oczywiście tam może nie był, że tak powiem, nie brał udziału w wielu akcjach, no ale jednak ma ten nos snajpera, to wykończenie i tam rzeczywiście no też go jednak warto pochwalić, bo dwie bramki to dwie bramki. Moim zdaniem nieco zawiódł Sané dzisiaj po raz kolejny, chociaż miał ostatnio taki etap zwyżkowy, to teraz znów widzę te mankamenty u niego.
Mm.
Przemku, czy ty się ze mną zgadzasz, czy może masz inną teorię?
No nie do końca, bo było widać, że Sané również stara się i pokazywał się z bardzo dobrej strony w ofensywie, tylko w jego przypadku brakło szczęścia, by przypieczętować to bramką, bo tam miał strzał zza pola karnego, który skończył, wylądował na słupku bramki Hradeckiego i ja się złapałem za głowę, gdy zobaczyłem, że to nie wpadło, bo dla mnie to już powinna być bramka.
Mhm. Znaczy no tego strzału rzeczywiście było szkoda, bo był dobry, dobrze oddany technicznie i brakło tam niewiele, żeby się odbiło od wewnętrznej strony słupka. No aczkolwiek mnie troszeczkę przerażają te straty cały czas i nieudane dryblingi. No plus do tego ta główka w drugiej połowie, która no powiedzmy sobie szczerze, no powinna być bramką.
No tak, dla mnie tam, powiedziałeś właśnie o tej główce, to ta była tam rzutka Sabitzera i on miał tyle czasu, że no dla mnie on chyba tam powinien poczekać tę sekundę, dwie, aż piłka mu spadnie na lewą nogę.
Tak, no i znaczy ja mam wrażenie, że wiesz co, że on się strasznie podpala w swoich decyzjach i gdzieś tam brakuje tego luzu. Jakby on złapał luz i taki, no taką frywolność w podejmowaniu decyzji w grze, to byłoby to na, na jego korzyść, no i na korzyść zespołu oczywiście również. A no wracając do tej sytuacji, no to wrzutka Sabitzera ciasteczko, musicie przyznać.
No to prawda, Sabitzer tak też dzisiaj zagrał.
Tak, to prawda.
Tak, Sabitzer dzisiaj zagrał bardzo dobre spotkanie, bardzo dobrą drugą połowę, bo, bo pojawił się na boisku w, na początku drugiej połowy. No i rzeczywiście tam też miał dwa takie strzały z dystansu, prawda, które no niewiele brakowało. Jeden Hradecki interweniował, a przy drugim ta piłka ciut nad poprzeczką przeleciała.
Tak, to chyba był na razie najlepszy mecz Sabitzera w naszych barwach, choć no i tak jeszcze daleko mu do dyspozycji, którą prezentował w Lipsku.
No ale taki ten, ten dzisiejszy mecz mógł być takim preludium do, do rzeczywiście może do złapania formy w dłuższym wymiarze. Ja mam taką nadzieję, że gdzieś dostanie szansę od pierwszej minuty i, i, no i tam już będzie lepiej. Ja tak też się...
No teraz
Tak?
chciałem powiedzieć właśnie, że teraz Bayern ma w sumie taką dogodną sytuację, by dać szansę rezerwom, bo w ciągu praktycznie osiemnastu dni sześć spotkań gramy.
Tak, no z pewnością trzeba będzie dać szansę <laughs> tym niektórym zawodnikom. No Sabitzerowi bardzo chętnie, niektórym innym niekoniecznie, no ale trzeba będzie.
<laughs> Ja wiem, że chciałbyś bardzo tego naszą szklaneczkę francuską, która w końcu ozdrowiała ta- tajemniczo.
Wiesz co, ja bym chciał zobaczyć wszystkich Francuzów nagle na boisku, bo to jest moja ulubiona nacja i ja po prostu tak ubóstwiam tych piłkarzy.
A to...
Sarr, Tolisso, Coman, wszyscy naraz, nie? Takie kombo zrobić.
Ale no zaraz to nie będzie możliwe, bo Lukas będzie w więzieniu.
No o właśnie, bardzo ciekawego wątku dotknąłeś.
Tak, tylko chciałbym, bo jeszcze w sumie ja nie powiedziałem, kogo bym <laughs> wyróżnił za ten mecz.
Wy... Dobrze, to powiedz w takim razie, kogo ty byś wyróżnił i przejdziemy do wątku Hernandeza.
Dobrze. Ja bym też wyróżniłbym Kimmicha, który bardzo fajnie z, odgradzał drugą linię, zdominował sam praktycznie drugą linię Bayeru Leverkusen w tym dzisiejszym meczu.
Tak, Kimmich poza... Yy, znaczy, Kimmich nie miał dzisiaj liczb, no bo tak, tak wyszło, ale nie biorąc pod uwagę liczb, grał, zagrał genialne spotkanie. Jego prób, przerywanie yy, akcji przeciwnika czy podania, no, no genialne. Ja byłem dzisiaj naprawdę pod ogromnym wrażeniem i zgodzę się z tobą.
Tak, no w drugiej połowie był gorszy, no ale no w końcu trzech piłkarzy Leverkusen na niego szło i też już w końcu Kimmich nie był aż tak móc, nie mógł zdominować aż tak środka pola jak w pierwszej połowie.
Znaczy, no, wiesz, Przemku, no, Leverkusen zrobiło zmiany dość ofensywne i naprawdę rzucili się w celu odwrócenia wyniku i w celu uniknięcia kompromitacji.
No
No.
nie no, tylko rozumiem, że dopiero aż trzech piłkarzy Leverkusen musiało powstrzymywać Kimmicha, bo inaczej nie dało rady.
Trzeba nie zauważyć. Tak, no, no plus do tego Kimmich był tak naprawdę jedynym pomocnikiem o charakterze defensywnym, prawda? Bo Goretzka jako box to box częściowo spełnia te defensywne, no te, wypełnia te zadania defensywne, a tutaj Sabitzer no w defensywie jednak troszeczkę mniej się uczy.
Gorzej gra. No tak.
Tak, no więc tylko w przypadku tych akcji ofensywnych Leverkusen Sabitzer był troszeczkę wyżej, a Kimmich odpowiadał za destrukcję. Tak więc myślę, że można go tu za tę drugą połowę jak najbardziej usprawiedliwić.
No tak.
Tak, także zamykając już wątek najlepszych zawodników dzisiejszego meczu, których pochwaliliśmy, Przemku, opowiedz nam historię o przestępcy i po prostu kryminaliście Hernandezie.
No cóż, no, <clears throat> Lucas Hernandez został skazany na pół roku więzienia, jak to sąd hiszpański się tłumaczy, za złamanie zakazu zbliżania się do swojej wówczas dziewczyny, a obecnie żony. Co ciekawe, to żona wtedy pierwsza wyciągnęła do niego rękę o kont- z kontaktem.
Tak, jest to zdecydowanie bardzo, że tak powiem, kontrowersyjna sytuacja. Kubo, czy twój stosunek do Lukasa H. się zmienia w tym momencie?
Wiesz co, ja generalnie <laughs> mam, przepraszam, tutaj generalnie mówię, no to groteskowa sytuacja bardzo, to myślę, że przede wszystkim nasz punkt widzenia, jeśli mamy patrzeć na wymiar sprawiedliwości w tymże kraju, mm, że do tak, takich spraw podchodzą w ten sposób, no, aczkolwiek wiadomo, z punktu prawnego jedna rzecz jest dla nas zrozumiała, że no okej, do złamania pewnych zasad doszło, mojego stosunku do Lukasa nie zmienia, mam nadzieję, że tak powiem, że mimo wszystko sprawa się rozwiąże szybko, tak, i będzie mógł wystąpić ponownie w naszych barwach, tak. <laughs>
Ja, ja jestem generalnie pod wrażeniem, że Bayern...
I że nie będziemy musieli mówić na niego Lukas H, nie?
<laughs> Tak, oczywiście.
O nie, to teraz będę musiał zmienić napis na koszulce. Kurde.
<laughs> Znaczy, ja, ja jestem w ogóle pod ogromnym wrażeniem, że Bayern takich kryminalistów tutaj yy, zgromadza, bo tutaj Boateng yy, bił swoją żonę, tak? Coman też ponoć bił swoją żonę. Legendarny Breno podpalił yy, swoją posiadłość. Yy,
Wynajmowaną.
proszę?
Wynajmował ją.
No tak, no w celu tam ubezpieczenia, nie? Tam to coś takiego było.
Coś takiego było.
No, jeszcze by się pewnie jakieś przypadki znalazły. Ja nie wiem, to my jesteśmy jakimś patologicznym klubem, no.
Lewandowski i oszustwa podatkowe.
No właśnie. No i nie uniknie odpowiedzialności.
Już tak.
Masakra. Ja już, ja, ja się na Lipsk przerzucam, mówię wam, ja już mi wstyd po prostu.
To zaraz w Lipsku coś się zacznie dziać takiego.
Nie no wiesz, zaraz się okaże, że, że te, że Miller Bank okradł, albo nie wiem. Ja, ja mam dość tej sytuacji.
A to, a to jeszcze nie wyszło na mnie.
<laughs> Także no, myślę, że już tak pożartowaliśmy sobie oczywiście, ale cała ta sprawa to jest po prostu jedną wielką abstrakcją dla mnie i ja sobie nie jestem w stanie tego wyobrazić, że rzeczywiście chłopak dostaje karę zbliżania się do, do, do swojej byłej dziewczyny, przy czym po czym dziewczyna sama proponuje w ramach załagodzenia konfliktu, czy tam, no nie, nie znamy kulis, no ale już ewi- ewidentnie byli z, ze sobą pogodzeni, dziewczyna proponuje wakacje, oni jadą na wakacje, a sąd go chce do więzienia wrzucić. No przecież to brzmi jak, ja nie wiem, jak sytuacja z jakiegoś filmu czeskiego.
Tak, no ale ją wtedy pobił, no.
No, no pewnie, pobił. <laughs> No tam plaskacza strzelił i od razu pobił, nie?
Znaczy,
No to tak też, już, znaczy nie, no oczywiście nie śmiejemy się z, z przemocy, bo to tego nie pochwalamy i w żaden...
jeszcze w szczególności wobec kobiet.
No, wobec każdego. Ja jestem All Lives Matter, także wiesz, żadnej przemocy nie pochwalam. No ale myślę, miejmy nadzieję, że ta sytuacja skończy się dobrze, bo, bo takiego obrońcy, znaczy dużo nas kosztował ten obrońca i ostatnimi czasy dość dobrze gra, także wydałoby się, żeby, no, żeby nie, nie był kontuzjowany przez pół roku w więzieniu madryckim, tak?
No. <laughs> A no tak, w końcu przestałeś go nawet krytykować, więc to już jest jakiś pozytyw.
Tak, zdecydowanie. Powiem Państwu, że, że ja jako, yy, gdy Hernandez zaczynał grę w Bayernie, grał na lewej obronie, to mi szczególnie podpadł i mi nie pasowała jego dyspozycja, ale gdy zaczął grać jako stoper, to fantastycznie mi się go ogląda i go dopinguje. Aczkolwiek po, ponawiam ten apel do Nagelsmanna, proszę wystawiać wszystkich Francuzów w składzie.
<laughs>
Bo tutaj ewidentnie ja widzę to tylko w kolorowych stronach, tak powiem.
Ojejku.
Myślę, że dzisiejszy odcinek wyszedł nam troszeczkę śmieszniejszy niż zwykle. Troszkę się pośmialiśmy. Miejmy nadzieję, że widzowie również.
No jak chcesz jeszcze śmieszny temat, to możemy powiedzieć o tej opinii w, o restauracji Roberta Lewandowskiego.
No tak, tak rzeczywiście jeden z internautów zamieścił fantastyczny, e, fantastyczną krytykę w zasadzie restauracji Roberta Lewandowskiego, nowo, e, nowo wybudowaną i otwartą, w której, e, jak to sam pan napisał, o, pani, pani, przepraszam, była pani ogromnie zawiedziona, iż sam Robert Lewandowski nie przygotował jej dań.
Pani.
Niestety.
Tak, i, i nie przywitał się z nią.
Nie przywitał się z nią, jest to po prostu absurd. Myślę, że to jest kolejny piłkarz, do którego stracimy szacunek. To już mamy kolejny problem.
Ty i tak nie masz do niego szacunku.
Nie, to jest Lew- Lewandowski, tak? Tak się mówi na niego. Nie, w ogóle. Ja już, już kupuję koszulkę Poulsena z Lipska. Już.
A ja idę zamazać te Hernandez na koszulce Lukasa.
No. Po prostu od przyszłego tygodnia nazywamy się Leipzig Poland i będziemy nagrywać dla Państwa z innego <laughs> kanału, bo to się nie mieści w głowie po prostu. Także myślę, że tym humorystycznym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Bardzo było mi miło go poprowadzić. Dziękuję Ci, Kuba, dziękuję Ci, Kubo i Przemku.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Trzymajcie się wszyscy i słyszymy się za niedługo, bo za niedługo Liga Mistrzów i mecz z Benficą, tak?
Jaką Benficą? Przecież idziesz na Lipsk.
A, przepraszam, no, a ja jeszcze zapomniałem, że zmieniłem. Ja się muszę się przespać z tym, naprawdę. Także, także dzie-
Zanim pojedzie, to tak, to, to w Lizbonie się widzimy.
<laughs> tak. Dziękujemy wszystkim słuchającym, którzy dotrwali do końca i, no i do usłyszenia.